Z Satim jest źle. Ja nie wiem, dlaczego ja akurat teraz się śmieję. To jest śmiech nerwowy. Zresztą pewnie jak tam oglądaliście kiedyś nasze takie stare filmy, to mi się zdarza, że w sytuacjach stresujących ja się nerwowo śmieję. No jest po prostu bardzo źle. Ja jestem cały czas no, zdenerwowany, smutny, bo najprawdopodobniej no, raczej będzie ciężko po prostu z nim. Nie pamiętam, czy mówiłem, ale Sati ma 19 lat i no, byłem u weterynarza i tam był taki młodszy lekarz i ja widziałem po nim, że on mi chce zasugerować, że może lepiej mu ulżyć, ale nie powiedział tego wprost, ale tak dookoła po prostu chodził, tego dookoła krążył po prostu i jakby oficjalnie tego nie powiedział. Natomiast jakby byłem na tym badaniu, w ogóle no widziałem też, w jakim stanie jest Sati. On mi też zaczął tam mówić parę rzeczy, jakby no, co się wydarzy, ale oczywiście dookoła, więc jak ten lekarz wyszedł, to nawet mi łzy poleciały. Poszedł po bardziej doświadczoną kobietę, nie wiem, czy to ona tam pracuje, czy jest właścicielką, nie wiem. Poszedł po bardziej, bardziej doświadczoną osobę. No i ona przyszła, zaczęła mi zadawać pytania i no, właściwie pytała o to samo, co tamten wcześniej, ale ona powiedziała, że no, ale muszę tutaj przeprowadzić z panem wywiad, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kota. No ja mówię, że od 2 dni nie je, wczoraj miał podawane leki, to nic nie dało. Fizycznie trochę mu się poprawiło, ale nadal nie je, tylko pije. Jest osłabiony. No i ona się pyta, no jakieś wymioty, coś tam jeszcze. Ja mówię, no jeżeli chodzi o wymioty, no to on właściwie przez całe życie swoje miał wymioty, ale jak za dużo zjadł i za szybko. Ona sobie wrzuciła taki żarcik. Żarcik. O, to przez ostatnie 2 dni nie wymiotował. Haha. Ja miałem takie naprawdę serio. Szczerze powiem wam, że nie wiedziałem, jak się zachować, bo ja często jestem przewrażliwiony na temat tego, jak ludzie się do mnie odnoszą i czasami reaguję nieadekwatnie do sytuacji. Nawet nie wiedziałem po prostu, jak się zachować.
Ale rozmawiałem z Olą i Ola mi powiedziała, że powinienem tak naprawdę jej od razu postawić granicę, że nie powinna tak się...
Nie to, że powinieneś, tylko następnym razem jej postaw, nie? Jak będziesz się z nią widział, no bo no nie robi się czegoś takiego, no jest lekarzem jakby, no to trochę empatii, tak?
No i ten młodszy lekarz stażem przygotował, słuchajcie, z 5 strzykawek dla Satiego. Z czego ona przyszła i mówi, a co to jest? No i to jest to, to jest to, no dobra, to okej, to okej. Mówi, a tego nie. I jedną strzykawkę odłożyła, taki kolor był taki pomarańczowy. To pewnie jak ktoś się zna, jak jest weterynarzem, to będzie wiedział. To jest chyba coś szczypiącego, na zasadzie, że ona wiedziała, że Sati u weterynarza staje się bardziej pumą i no jest bardzo agresywny. To jest przemiły i łagodny kot w domu, a u weterynarza jest po prostu bardzo, ale to bardzo silny, agresywny, gryzący, drapiący. I ten pan jej powiedział, no bo wczoraj dokładnie tak było z nim, więc ten pan jej ją uprzedził, no więc ona odłożyła tam strzykawkę. No i tam wzięli mu, nałożyli coś na niego, to w sumie wyglądało jak podkład dziecięcy, tak jakby nałożyli na niego podkład dziecięcy. A to pewnie był podkład do zwierząt, no, znając życie, bo to było jakby podobne. I jak mu założyli to na głowę, to faktycznie on po prostu był bardziej spokojny.
Na głowę?
No bo nie widział, no nie? Nie widział, co się z nim dzieje i najprawdopodobniej to powodowało, że był mniej zestresowany.
A.
No i zrobiła mu te zastrzyki, te, które miała i mówi: o, to dawaj, jak tak dobrze poszło, jak jest taki w miarę spokojny, to dawaj mu ten jeszcze jeden zrobimy. Pan płaci! I to było takie na zasadzie...
Mówiłam ci wczoraj, że oni chcą cię naciągnąć.
I ona się zreflektowała i ona coś tam, no żartuję, żartuję. <laughs> Ja mam takie w głowie, no ale płacę, no ale jednak jakby, jak ona zrobi, to właśnie ja płacę, no nie? <laughs> No i nie wiem już nawet, czy to mówiłem, czy nie, ale po prostu, no i przyjechałem do domu i sytuacja no, jest taka, jak była. On dostał jeszcze mocniejsze leki dzisiaj. On no, jest osłabiony cały czas, cały czas ciężko oddycha, jest jakby tam ma zapchany nos i no i nie je. Po prostu nic nie je, ma ochotę zjeść, daje mu różne jedzenie na różny sposób. On podchodzi, tak jakby niby wącha to i w ogóle nie chce tego ruszyć. Nawet Ola mówiła nawet, że jakieś tam jedzenie polizał, ale też finalnie nie chce po prostu tego jeść. No i no już trochę przepłakałem. Teraz już jestem na takim etapie, że można powiedzieć, że chwilowo jestem spokojny, bo cały czas jestem mega zestresowany i po prostu boję się, no, że to wszystko po prostu nie przyniesie żadnego efektu.
No. No tak naprawdę jakby ja już byłem przygotowany na to, że, na to, że po prostu Sati kiedyś odejdzie i to raczej będzie szybciej niż później, ale chyba finalnie nie można.
Nie da się przygotować.
Co?
Że nie da się przygotować na coś takiego.
Nie.
Mam wrażenie, jak na ciebie też patrzę, bo gdzieś tam mieliśmy kiedyś też kota, nie wiem, jak nas długo oglądacie, to wiecie, że był kiedyś misio i z misiem, no w sumie nie, no chciałam powiedzieć, że misio nagle odszedł, on też chorował, ale jakby też się nie spodziewaliśmy trochę, no nie? A jakby, no ja mam wrażenie, teraz jest to samo.
Oj, z Miśkiem to był dramat. Nie. A jeżeli chodzi o mnie?
Mhm, tak, tak, tak.
Nie, w ogóle. To ty.
Że jakby to wcale nic nie zmienia do końca, to przygotowanie się.
Zmienia.
Tak?
Znaczy może inaczej. To jest tak, że ja... O, nawet słyszeliście Satiego.
Mm.
To dużo zmienia. Ale wiesz co? Ja myślę, że nie tylko zmienia samo przygotowanie, tylko wiesz co zmienia? Moje podejście takie jakby doświadczenie psychologiczne bardziej.
Mhm.
Że ja to że wiesz co, ja sobie pozwalam na... Dopuszczam do siebie smutek, no nie?
Mhm.
I traktuję smutek jako coś normalnego. Ja sobie pozwalam na to. Ja mówię po prostu, to jest czas, kiedy ja mam prawo być smutny i mogę się...
A wtedy tak nie było?
Ja nie miałem tak w głowie, no nie? Ty nie pamiętasz, pamiętasz co było wtedy?
Mhm. Że płakaliśmy przez tydzień?
Jeszcze ja napisałem do mojej psycholog wtedy. To mnie olała.
No.
To był pierwszy taki mocny sygnał ostrzegawczy a propos właśnie tej psycholog, z której później finalnie zrezygnowaliśmy.
Mhm. Sygnał ostrzegawczy. Mhm.
No, ona, znaczy, ona jeszcze wtedy, pamiętasz, że ona mnie jakoś tam zaatakowała, bo coś było, nie pamiętam co tam było.
Coś było, coś było.
Pamiętam, że byliśmy chyba na Placu Zbawiciela w ogóle wtedy.
Tak, tak, tak. No.
Też pamiętasz to?
Mhm. W takiej restauracji, przed restauracją, w której byliśmy i za chwilę do niej weszliśmy na śniadanie.
No. Tak. Więc a propos tego, czy można się przygotować, czy nie można się przygotować, uważam, że bardziej po prostu jakby nie udawać, że nas to smuci, tylko po prostu sobie to przeżyć, no nie?
To ty nie udawać, że nas to nie smuci.
Nie udawać, że nas...
Że nas to nie smuci.
A, że nas to nie smuci, tak, masz rację.
No tak, tak, tak.
Nie udawać, że nas to nie smuci, a po prostu przeżyć to.
No.
Ja mówię tak jakby, wiecie, tak jakby już tego nie było, ale no raczej tak będzie, po prostu cud się nie stanie, no. Też druga rzecz jest taka, że no,
Co?
A, już nie chce mi się mówić.
Ale co?
No zobaczymy, no zobaczymy. No. Oni jakby nie mają pomysłu na inne leki, no nie?
No wiem.
Dali mu to, co dali. Jeszcze pytam, czy są jakieś inne leki, mówią, że nie. Znaczy na pewno są inne, tak? Tylko pytanie, czy one cokolwiek zmienią. Pewnie nie, no nie wierzę. I może innej firmy, to nie ma znaczenia pewnie.
Mhm.
No, jeszcze wracając jakby, no co, no pozwalam sobie na ten smutek po prostu i jakby no tyle, no.
A tu jest! Tu jest!
Papa, po angielsku miał, miał. Papa, po angielsku statyczku. On może ciebie ugryźć.
Nie, nie ugryzie.
Nie, on nie gryzie.
Satik nie gryzie.
Pa, Saticzku.
Pa, tatyczku.
Słuchajcie, przyjechałem właśnie teraz do weterynarza i w ogóle sprawdziłem też wagę Satiego przed wyjazdem i jego waga przed wyjazdem wynosiła 2 kg i chyba 300 gramów. Normalnie Sati ważył 7 kg. No jest... No, ja już się wypłakałem. Od razu też chcę powiedzieć, że ja już się wypłakałem i ja chyba już nie będę płakał. Ale no, prawdopodobieństwo, że Sati jakby, że ktoś powie, żeby go jeszcze leczyć, myślę, że jest zerowe. Bo już ja miałem to sugerowane parę miesięcy temu, kiedy jeszcze gdzieś tam go udało mi się podratować i teraz raczej nie sądzę, że tak będzie. No po prostu on zaczął właściwie, wiecie, teraz jak to się stało, no zaczął słabnąć właściwie z dnia na dzień, bo było z nim coraz gorzej. No i co, no jadę teraz. No ale no widać po nim, że jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo źle. I cierpi. Dzisiaj mamy 1 kwietnia. Nie wiem, kiedy wy akurat widzicie ten film, ale to nie jest żart. I najprawdopodobniej po 19 latach będę musiał pożegnać swojego przyjaciela, z którym spędziłem tyle. <laughs> No, miałem nie płakać się, niby się wypłakałem, ale po prostu nie daję rady.
No, 19 lat, mam go od takiego malutkiego, pamiętam jak ten, jakby taką kuleczką małą, jak po prostu, wiecie, jak taki pierwszy jego miałk usłyszałem. Wiecie, zawsze jak tam gdzieś <laughs> potrzebowałem wsparcia, przytulenia, to zawsze mogłem się do niego przytulić. No, jest cudownym kotem. Ale jak to oglądacie, to był cudownym kotem. Strasznie będę za nim tęsknił, strasznie. Ola mi się pytała, czy ja będę chciał jakiegoś innego zwierzaka. Nie, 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 nie. Absolutnie. Wiecie, to nie jest tak, że można zastąpić, no nie, kogoś. No cóż, wydaje mi się, że miał fajne życie, że mu zafundowałem takie życie najlepsze, jak potrafiłem. Dałem mu to, co mogłem. No, to jest okropne podejmowanie jakichkolwiek decyzji, takich, wiecie, właśnie takich, które ja mam podjąć za chwilę, które będę podejmował za chwilę, to jest po prostu coś okropnego, no nie? Jest godzina teraz chyba 21. Pojechałem do takiej kliniki, w której odszedł też nasz poprzedni kot, Misiek. Bardzo, bardzo fajna klinika. Ja polecam, jak chcecie gdzieś tam ze swoim zwierzakiem, to na Gagarina w Warszawie, Multivet bodajże. Bardzo fajne podejście mają tam. Właściwie wszyscy, z którymi miałem do czynienia. Nie wiem, czy macie inne doświadczenia, czy nie. Ja bardzo chwalę tą klinikę. Nie jest tanio, ale jest naprawdę fajnie. No dobra, idę. Dzieciom nie powiedziałem, co będzie. Powiedziałem, że jedziemy do szpitala z Satim i całkiem możliwe, że długo nie będzie wracał. Ja nie potrafię rozmawiać. Ja nie wiem, jak mam rozmawiać o tym, że on może już nie wrócić. Nie potrafię tego. Jeżeli wiecie, jak to zrobić, to możecie napisać. Ja nie wiem. Nie wiem, co jest najlepsze. Jeszcze się tego nie dowiedziałem, nie doczytałem. Nie mam pojęcia, jak to zrobić. To tam, dziobaku, mój kochany, ty.